Obcy, a jednak tak bliscy. Ludzie, którzy tworzą kulturę, zajmują się sportem albo po prostu mają pasję i oddaliby za nią wszystko. Są blisko, tuż obok ciebie, ale czy dobrze ich znasz? My stąd.
W kolejnym odcinku naszego programu gościmy pochodzącego z Przywór pana Tomasza Kuboń, człowieka o wielkiej pasji. Dziś opowie nam o tym, jak muzyka stała się jego życiem.
My stąd.
Panie Tomaszu, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Chciałam zapytać, od kiedy muzyka gra pan w pana sercu?
No, od myślę dość dłuższego już czasu. Właściwie patrząc tak na to, jak zacząłem swoją edukację muzyczną, to był rok dziewięćdziesiąty szósty od Szkoły Muzycznej w Krapkowicach pierwszego stopnia. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zacząłem, zacząłem edukację w Szkole Muzycznej drugiego stopnia w Opolu, którą ukończyłem w dwa tysiące piątym roku. Później no, były studia w Salzburgu na Uniwersytecie Mozarteum. No, oprócz tego jeszcze studia w Würzburgu podyplomowe. No i teraz jeszcze jestem doktorantem na Akademii Muzycznej imienia Ignacego, Ignacego Jana Paderewskiego w Poznaniu. A zatem bez mała, no można powiedzieć, że zacząłem edukację w wieku dziesięciu lat. Także no, ćwierćwiecze w tej sytuacji. Myślę, że jest to taki, jest to takie, jest to dobre pytanie. No. Przez ten czas wiele się może wydarzyć zawsze i jako, jako muzyk, no, jako zawodowy muzyk yy, cieszę się z obranej drogi, chociaż no, myślę, jak w każdym zawodzie są też jaśniejsze i ciemniejsze strony tego, tej profesji.
Yy, Gra pan głównie na waltorni. Proszę powiedzieć, dlaczego ten instrument akurat? No nie jest on tak popularny jak może, nie wiem, skrzypce, saksofon czy trąbka.
No nie jest właśnie popularny, to jest prawda. I tym właśnie też zajmuję się w ramach mojego przewodu doktorskiego, tą popularnością i nawet prowadziłem takie badania w te wakacje. Na wrocławskim rynku po prostu zapytałem przypadkowe osoby, czy wiedzą, co to jest waltornia. I o, ku mojemu zdziwieniu ponad dwie trzecie ankietowanych odpowiedziało, że wie, co to jest waltornia i na ogół poprawnie jak gdyby kojarzyło to słowo wraz z słowem róg, bo to jest wymienne słowo. No to jest z niemieckiego Waldhorn, taki germanizm. No nie jest to popularne no, z wielu powodów. Ja właśnie próbuję dojść do tego nawet, dlaczego tak właśnie się dzieje, jak pani powiedziała, bo który, zawsze jak mnie ktoś pyta o to, to pojawia, wraca ten wątek właśnie, że to jest no, nieznane, jest mniej popularne. No, to jest prosta sprawa. No, jeżeli rodzic chce zapisać dziecko do szkoły muzycznej lub chce podjąć edukację muzyczną, no to idzie na przykład do szkoły muzycznej i, i jakby ma wybór, kojarzy takimi pojęciami, pojęciami popularnymi, to znaczy flet, gitara, akordeon, trąbka, no, z blaszanych instrumentów jest takim chyba najbardziej popularnym instrumentem.
Jest to, na to się składa wiele czynników w moim przekonaniu, dlaczego ten instrument jest, niepopu- jest niepopularny, tak jak na przykład właśnie flet, klarnet czy, czy trąbka. Natomiast y, uważam, że no własna działalność też i, i kolegów, którzy się zajmują grą na tym instrumencie, no, powinna też mieć za cel, żeby to spopularyzować. A dlaczego ten instrument? No myślę, że to też, tu też pytałem kolegów kiedyś właśnie a propos, a propos moich badań, to też pytałem właśnie kolegów, czy to był ich pierwszy instrument, czy instrument taki, można powiedzieć, trochę z przypadku. I też były podobne wyniki jak z tym tutaj pytaniem, czy wiemy, co to jest słowo, co to jest waltornia, co, czy wiemy, co znaczy to słowo. No i interesujące jest to, że też właśnie dwie trzecie osób odpowiedziało, że to nie jest ich pierwszy instrument, nie jest to instrument pierwszego wyboru, tylko któryś kolejny. No i w moim przypadku było też podobnie. No, były wolne miejsca, po prostu podjąłem edukację, no i to był strzał w dziesiątkę w moim przypadku akurat, bo no, jakby no żyję z tego, to jest moja profesja, to jest też no, w pewnym sensie droga życiowa też, tak.
Co uważa Pan za swoje takie największe osiągnięcie?
Pyta Pani na gruncie zawodowym?
Tak, no o, pytam w tej sferze muzyki i tym karierze artystycznej.
Ja powiem, ja powiem tak, trudno mi wyróżnić jakieś takie jedno szczególne osiągnięcie, które bym mógł powiedzieć, że takim no, osiągnięcie życia. Patrząc na własną drogę, jakby no, dostrzegam, że jest to w pewnym sensie taka ciągła praca, bo trzeba wiedzieć, że praca muzyka, zwłaszcza muzyka orkiestrowego, ale nie tylko, no to jest właściwie taka praca trochę przypominająca sportowca. On musi być cały czas w gotowości takiej do, do pracy i to nie jest praca taka w rozumieniu takim potocznym, że typu osiem godzin, tak? Etatowa praca osiem godzin, chociaż no, polskie orkiestry pracują w systemie ośmiogodzinnym, ale przerywanym z kolei, cztery godziny plus przerwa i cztery. Natomiast to jest taka praca, która wymaga ciągłego takiego doskonalenia się i dbania o to, żeby nie było po prostu gorzej też. Czyli trochę jak u sportowca. To jest naprawdę, naprawdę tutaj naprawdę dobre porównanie. Tak samo granie koncertu, czy granie, czy, gra, czy jakiś występ publiczny jest czymś podobnym. To znaczy w tym momencie, w tym czasie i w tym miejscu trzeba dać z siebie wszystko. Najlepiej jak się potrafi. I to jest jakby można powiedzieć największe osiągnięcie, to jest suma tych wszystkich dobrze udanych, zagranych koncertów, jakichś występów. To jest ta cała suma. Jeżeli to w ten sposób na to popatrzymy, no to tak można by powiedzieć.